Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza. Ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Lecz przed tym wszystkim podniosą na was ręce i będą was prześladować. Wydadzą was do synagog i do więzień oraz z powodu mojego imienia wlec was będą przed królów i namiestników. Będzie to dla was sposobność do składania świadectwa. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. Z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Słuchając tych słów w dzisiejszej Ewangelii, serca nasze są napełnione pewną obawą. Pan Jezus mówi nam, że ci, którzy w Niego wierzą, będą w nienawiści u wszystkich. I rzeczywiście tak jest. Kościół od zawsze był celem nienawiści. Religia, która niesie pokój, miłość i przebaczenie, jest atakowana przez nienawiść, zło i przemoc. Nie zapominajmy, że od początku chrześcijaństwa prześladowano i zamordowano za wiarę 40 milionów ludzi.
A dzisiaj nie jest lepiej. Wielu milionów chrześcijan jest brutalnie prześladowanych. W wielu krajach łamie się prawo do wolności religijnej. Miliony chrześcijan poddawanych jest różnym formom dyskryminacji. Za wiarę w Chrystusa ginie rocznie 170 tysięcy chrześcijan. Kiedy słuchamy tych przerażających danych, to rodzi się w nas pytanie, gdzie jest Bóg? Gdzie jest Bóg, jeśli na świecie są zabijani bezbronni ludzie tylko dlatego, że wierzą w Niego, że modlą się do Niego, że chcą żyć według Jego przykazań. Przykładem są chrześcijańscy Egipcjanie, koptyjscy, których prowadzono i zamordowano nad brzegiem Morza Libijskiego. Przykładem jest iracki Mosul, gdzie islamiści krzyżowali i palili żywcem ludzi tylko dlatego, że są chrześcijanami. A w niedzielę wielkanocną islamscy terroryści podkładali bomby w chrześcijańskich kościołach na Sri Lance, gdzie zabili ponad 200 osób, wszyscy byli wyznawcami Chrystusa. A w naszej ojczyźnie wprawdzie już nie doświadczamy prześladowań za wiarę, jak w czasach komunizmu. Jednocześnie prześladowanie występuje, a przyjmuje ono postać nienawiści do tego, co Kościół sobą reprezentuje, choćby przez ochronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci, czy wymagania moralne i etyczne. Ludzie ci nienawidzą Kościoła dlatego, że jest głosem prawdy. Kościół jest atakowany dlatego, że głosi prawdę, bo wzywa do przestrzegania Bożego prawa. Bądźmy więc wierni Kościołowi, którego świat nienawidzi. Może się to wydawać heroizmem, ale takie jest nasze chrześcijańskie powołanie, aby nie zmieniać się ze światem, ale aby zmieniać świat.